Aby opowiedzieć Wam kolejną historię, musieliśmy wybrać się do podkrakowskiej Modlnicy. To wieś na północny zachód od historycznego centrum miasta. Od rynku dzieli ją zaledwie dziesięć kilometrów. Ma ona nieco ponad tysiąc trzysta mieszkańców, bogaty folklor, wiele nowych domów, starą szkołę, dwór i kościół. Znam to miejsce, ponieważ jest tutaj parafia, do której należy moja rodzina. I bardzo często do tego kościoła przyjeżdżam w czasie świąt. I w czasie jednego z takich nabożeństw wpadłam tutaj na trop pewnego skarbu. Jesteśmy w tej chwili w kościele Świętego Wojciecha i Matki Bożej Bolesnej w Modlnicy. To niewielki drewniany kościół, jakich pełno w okolicach Krakowa. Jednak ten jest wyjątkowy. Po pierwsze bardzo stary, wybudowany w połowie szesnastego wieku. Drugim powodem, dla którego ten kościół jest tak wyjątkowy, są pewne skarby, które się w nim kryją. Ten skarb, jeden z nich, odkryłam zupełnie przypadkowo w czasie jednego ze świąt. Zanim zaczęła się pandemia, ten kościół zazwyczaj był bardzo, bardzo zatłoczony. I w czasie jednego ze świątecznych nabożeństw tłum pchnął nas do bocznej kaplicy, w której nigdy wcześniej nie byłam. Kiedy siedziałam tutaj w czasie mszy, oczywiście zaczęłam się rozglądać dookoła. To jest coś, co każdy przewodnik zawsze robi w nowym miejscu. I jeden z elementów wyposażenia przykuł moją uwagę. Bardzo mnie on y, intrygował, dręczył, ledwo wytrzymałam, żeby nie wyciągnąć telefonu w trakcie nabożeństwa i nie sprawdzić, czy to, co mi się wydaje, jest prawdą. Później okazało się, że faktycznie w tej kaplicy bocznej małego kościoła Świętego Wojciecha i Matki Bożej Bolesnej w Modlnicy znajduje się część cyborium, tabernakulum, które wyrzeźbił Jan Maria Padovano w szesnastym wieku dla katedry wawelskiej. Był to element wyposażenia katedry, w którym przechowywany był Najświętszy Sakrament w czasie, kiedy nie odbywały się żadne nabożeństwa, czyli tabernakulum, tylko znacznie bardziej rozbudowane. Ono znajdowało się w prezbiterium katedry wawelskiej, mniej więcej w tym miejscu, gdzie znajduje się nagrobek króla Władysława Łokietka. Jest ono pięknie rzeźbione w czerwonym węgierskim marmurze. Możecie zobaczyć, że ta część, w której faktycznie przechowywane były hostie, ma drzwiczki, które się otwierają.
Ten element został poddany konserwacji kilka lat temu i dzięki temu możecie zobaczyć piękne rzeźbienia, e, piękne arabeski, które się na nim znajdują. To wtedy również został zaaranżowany ten ołtarz i mm, gospodarze kościoła umieścili na jego blacie lusterko. Kiedy do niego zajrzycie, możecie zobaczyć, w jaki piękny sposób tabernakulum zostało wyrzeźbione również od spodu.
Skąd wiedziałam, że to niewielkie tabernakulum pochodzi z katedry wawelskiej? Cyborium, które wyrzeźbił Jan Maria Padovano, stanęło nie tylko w katedrze wawelskiej, ale również w kościele mariackim. Jednak o ile na Wawelu nie pozostało po nim nic, w kościele mariackim nadal możemy oglądać je w całości. Kolor kamienia, jego zdobienie wydało mi się podobne do tego, które znałam z krakowskiej fary i właśnie to mnie zaintrygowało.
Fragment cyborium z katedry wawelskiej to nie jedyny element jej wystroju, który zawędrował do kościoła w Modlnicy. Kiedy zapanowała moda na barok, katedra wawelska wyzbywała się starego, niemodnego już renesansowego wyposażenia. I część z niego trafiła do Modlnicy. Mówię w tej chwili o tych dwóch bocznych ołtarzach, które możecie zobaczyć za moimi plecami. One również pochodzą z katedry wawelskiej.
Kiedy odwiedzacie miejscowości dookoła Krakowa, rozglądajcie się uważnie. Kto wie, może traficie na podobny skarb.